Przepraszam, że to powiem, ale też bardzo uważam, że sprawą absolutnie ważną było podniesienie zasiłku pogrzebowego. To, że państwo polskie cztery tysiące, ja jestem z Warszawy, wiem, ile kosztuje organizacja pogrzebu.
Trochę to trwało.
Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, to było po prostu coś skrajnego, że ludzie ustawiali się, seniorki, seniorzy, chowając swojego, żegnając swojego małżonka, czy współmałżonka.
A kto obniżył? A kto obniżył?
Nie, to przez osiem lat PiS tego nie ruszył. Dopiero y, Donald Tusk powiedział, że nie może być tak, że polski senior, polska seniorka będzie zadłużała się y, na chwilówkach po to, żeby pochować godnie swojego współmałżonka.
Ale wydaje mi się, że obniżyła to Platforma Obywatelska ze swoich rządów, ale jeśli tak nie było, to proszę mnie poprawić.
Przez osiem lat nie zmieniono tej kwoty.
Ale ja mówię o tych rządach do dwa tysiące piętnastego roku.
Wie pan, ja, ja, ja tak daleko nie sięgam. Ja y, wiem, że przez osiem lat to był jeden z ważniejszych tematów. Jak analizowałem to również pod kątem wzrostu zadłużenia polskich emerytów w Krajowym Rejestrze Długów, to był jeden z powodów.
No to tylko jeszcze dodam, że zasiłek pogrzebowy został zmniejszony od dwa tysiące jedenastego roku do czterech tysięcy złotych. Kiedy rządziła?
Z jakiej kwoty?
No, kiedy rządziła z obecnych, wtedy to było, była kwota sześć tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu pięciu złotych siedemdziesięciu groszy. No właśnie, no, no.
No to powiem szczerze, to jeżeli to jest prawda, a, a, a pani redaktor oczywiście zawsze mówi prawdę, to był absolutny błąd.
No jak to, no, no.
Natomiast PiS, hańbą PiSu było to, że przez osiem lat
A hańbą nie było obniżenie tego do czterech tysięcy?
nie, hańbą było dużo rzeczy ze rządów PiSu.